MicroStrategy zakupiło ponad trzynaście tysięcy bitcoinów, a jednocześnie informuje o potencjalnych spadkach nawet do dwudziestu pięciu tysięcy dolarów za jednego bitcoina. Przyjrzymy się trzem faktom na temat aktualnego stanu rynku bitcoina. Sprawdzimy dane on-chain, które wskazują, jak może wyglądać rynek bitcoina za kilka tygodni. Rzucimy okiem również na wykres Bitcoin do U S D T. Sprawdzimy również ciekawostki z rynku kryptowalut, jak i najważniejsze informacje, które pojawiły się w ubiegłym tygodniu. Witam Cię na kanale Crypto Podróże w kolejnym poniedziałkowym Crypto News, w którym przekażę Ci najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Jeżeli jesteś na moim kanale po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj o kryptowalutach, o pieniądzach, o podróżach, więc jeżeli interesują Cię te tematy, zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji oraz dzwoneczka, tak aby nie opuścić kolejnych nagrań w przyszłości. I z tego miejsca przypominam, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, a wszystko, co usłyszysz w tym nagraniu, ma jedynie charakter informacyjno-edukacyjny. Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw łapkę w górę i zaczynamy. Kolejny tydzień na rynku kryptowalut zaczynamy wzrostowo. Jeżeli chodzi o dominację bitcoina, wynosi ona dzisiaj czterdzieści osiem procent. Dzisiaj za jednego bitcoina musimy zapłacić trzydzieści cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt cztery dolary i jest to wzrost o ponad sześć procent w porównaniu do ubiegłego tygodnia. Jeżeli chodzi o Ethereum, jego wartość to jest ponad dwa tysiące dolarów. Największe wzrosty w tym tygodniu zanotowała kryptowaluta Celo, prawie siedemdziesiąt procent, Quant dwadzieścia procent, Decred czternaście procent i Crypto kropka com Coin dziesięć procent. Natomiast największym przegranym jest kryptowaluta Kusama, ponad dwadzieścia sześć procent. A jeżeli chodzi o nastroje według Fear and Greed Index, są one na podobnym poziomie jak w ubiegłym tygodniu. Zerknijmy teraz na wykres Bitcoin do U S D T. Zaczniemy od interwału tygodniowego, co oznacza, że każda pojedyncza świeczka jest to okres jednego tygodnia. I zobaczcie, pomimo spadków, które widzieliśmy w ubiegłym tygodniu i zejścia ceny w okolice dwudziestu ośmiu tysięcy ośmiuset dolarów, czyli to jest ten poziom, o którym rozmawialiśmy w poprzednim nagraniu, również pomimo tego, że zanotowaliśmy niższy dołek niż ostatnio, to na rynku było więcej kupujących niż sprzedających, o czym świadczy ten długi knot. Cena została wybroniona, świeczka zamknęła nam się nad tą niebieską linią, czyli M O pięćdziesiąt i zobaczcie, cena bitcoina cały czas respektuje ten poziom, co może oznaczać, że wciąż jesteśmy na rynku byka. I zobaczcie, to jest ta sytuacja, o której mówiłem tydzień temu, czyli prawdopodobieństwo pojawienia się na wykresie Dead Cross, czyli tego czerwonego krzyża, a ma to miejsce wówczas, jeżeli średnia krocząca M A pięćdziesiąt przecina się od góry z średnią kroczącą M A dwieście, i zwykle niesie to za sobą duże spadki na rynku. Kolejna rzecz, o której mówiłem w poprzednich nagraniu, czyli dwudziestego pierwszego czerwca, czyli to były te okolice, wspominałem o możliwych spadkach właśnie w związku z tym, że pojawi nam się na wykresie dead cross. No i faktycznie takie spadki mieliśmy. Spadliśmy do obszaru, który sobie tutaj wyznaczyłem. To właśnie w tym zakresie można było sobie ustawić siatkę zleceń zakupu bitcoina, tak aby uśrednić cenę zakupu i mieć ją jak najlepszą. Pokażę Wam jeszcze raz schemat Wyckoffa, który widzieliśmy na tym kanale już wielokrotnie. Ktoś pokusił się o to, aby obecny wykres bitcoina nanieść właśnie na ten schemat. No i zobaczcie, uważa on, iż te spadki, które mieliśmy właśnie w ubiegłym tygodniu, to jest ten punkt na schemacie Wyckoffa, czyli to, co przed nami, to prawdopodobnie wzrost. Ja bym chciał, żebyście jednak zwrócili uwagę na coś innego. Zobaczcie, na wykresie uformowała nam się tak zwana litera W, czyli formacja podwójnego dna. Zobaczcie, mamy tutaj pierwszy ruch wzrostowy, natomiast cena zaczyna zwalniać, próbując jeszcze raz dotrzeć do poziomu ostatniego dołka. Natomiast w tym miejscu siła kupujących jest na tyle duża, że dochodzi do wygenerowania kolejnego ruchu wzrostowego. I teraz pokażę Wam, na co możemy liczyć, jeżeli chodzi o tą formację. Mierzy się to w ten sposób, jak widzicie tutaj na tym schemacie, czyli wracając do naszego wykresu, to jest jeden poziom, tutaj mamy drugi poziom. Teraz możemy sobie zmierzyć, tak samo jak macie tutaj na tym przykładzie. Przekładamy to w to miejsce i to będzie nasz potencjalny target ewentualnych wzrostów, tak? Czyli okolice czterdziestu dwóch tysięcy dolarów. Jeżeli cena podąży zgodnie z formacją podwójnego dna, no to faktycznie mógłby to być ten punkt na wykresie Wyckoffa. Czy tak się stanie? Ciężko powiedzieć, natomiast musimy zwrócić uwagę na tą linię, czyli okolice trzydziestu pięciu, trzydziestu sześciu tysięcy dolarów. Jeżeli cena przebije nam ten silny opór, który wielokrotnie, zobaczcie, był testowany w tym miejscu, w tym miejscu, w tym miejscu. Tutaj mieliśmy typowy bull trap. No i teraz musimy obserwować, jak zachowa nam się cena w najbliższych godzinach. Jeżeli cenie uda się przebić ten lokalny trend spadkowy, może przetestuję jeszcze tą linię od góry, to kolejnym punktem, który należy obserwować, jest, są to okolice, już Wam pokazuję, zobaczcie, okolice trzydziestu dziewięciu tysięcy, czterdziestu tysięcy dolarów. Jest to obszar, w którym cena ponownie może napotkać opór. Czyli obserwujemy najpierw okolice trzydziestu sześciu tysięcy dolarów, następnie trzydzieści dziewięć, czterdzieści tysięcy dolarów. Jeżeli cenie uda się przebić ten obszar, przetestować od góry, będzie to silny sygnał na kolejne wzrosty. Chciałbym Wam pokazać, że taka sytuacja, jeżeli chodzi o podwójne dno, o którym mówiliśmy przed chwilą, miała miejsce w styczniu. Zobaczcie, to jest to miejsce, gdzie mieliśmy formację podwójnego dna, a następnie duże, duże wzrosty. Dodatkowo, jak możecie zauważyć, miejsce, w którym obecnie jesteśmy, wielokrotnie było testowane poprzednio tutaj, tutaj, w tym miejscu, w tym miejscu Dwa razy tutaj. Jeszcze raz mieliśmy to miejsce, czyli jest to silna linia wsparcia dla ceny bitcoina. No i tylko trzymajmy kciuki, aby scenariusz wzrostowy nam się sprawdził. Popatrzmy jeszcze na jeden wykres, który pokazywałem Wam na moim Twitterze. Całkowita kapitalizacja rynkowa kryptowalut. Zobaczcie poprzednie opory w tym i w tym miejscu obecnie zmieniły się w silne wsparcie. I wygląda to tak, jakby cały rynek kryptowalut przygotowywał się na ogromne wzrosty w niedalekiej przyszłości. Pamiętaj, że Bitcoina, Ethereum, Polkadot, Uniswap możesz kupić między innymi na giełdzie Binance. Jest to jedna z największych giełd na świecie, a jeżeli nie masz jeszcze konta na tej giełdzie, przygotowałem dla Ciebie link, który znajduje się pod tym nagraniem, dzięki któremu będziesz mieć zniżkę na korzystanie z tej giełdy dziesięć procent. Pamiętajcie, że analiza techniczna wykresów to jedno, ale my wciąż musimy obserwować rynek, musimy patrzeć na to, jak zachowują się wielcy, musimy obserwować dane on-chain i właśnie tym teraz się zajmiemy. Zobaczcie, MicroStrategy zakupiło ponad trzynaście tysięcy bitcoinów, średnio po trzydzieści siedem tysięcy sześćset siedemnaście dolarów za monetę, dzięki czemu zwiększyli stan swojego portfela do nieco ponad sto pięć tysięcy bitcoinów. A jeżeli zapytacie o średnią cenę zakupu tych stu pięciu tysięcy bitcoinów, było to około dwudziestu sześciu tysięcy dolarów za jednego bitcoina. I w tym samym czasie, kiedy MicroStrategy robi zakupy, dokupuje bitcoina średnio po trzydzieści siedem tysięcy dolarów, J P Morgan informuje, że bitcoin może spaść do dwudziestu pięciu tysięcy dolarów. Jeżeli chodzi o J P Morgan, to na rynku panuje już takie przekonanie, że jeżeli J P Morgan przewiduje cenę bitcoina, przykładowo, że ma spaść lub pójść do góry, no to ludzie powinni robić przeciwne ruchy do tego, co słyszą właśnie od J P Morgan. Tylko teraz może się pojawić pytanie, jeżeli oni o tym wiedzą, że my robimy i tak inaczej niż oni mówią, to czy nie mamy tutaj paradoksu kłamcy, czyli wiedząc, że ulica uodporniła się już na ich głosy, robią po prostu na odwrót, tak? Czyli mówią prawdę. Jeżeli faktycznie Bitcoin miałby spaść do dwudziestu pięciu tysięcy dolarów, to zwyczajnie będzie to kolejna dobra okazja, aby kupić tanio Bitcoina i uśrednić cenę zakupu, tak jak to robią wielcy, czyli przykładowo MicroStrategy, dokupują Bitcoina, uśredniają cenę, a przypomnę, średnio kupowali Bitcoina za dwadzieścia sześć tysięcy dolarów. Tak samo jak i Tesla, średnio kupowali Bitcoina za około trzydziestu pięciu do trzydziestu sześciu tysięcy dolarów. Pamiętajcie o tym, aby patrzeć na to szerzej. Mamy tutaj kilka firm, które dokupują regularnie Bitcoina. Mamy też jedną, która cały czas kręci na tym rynku, ale zarówno jednych, jak i drugich głównym celem jest zgromadzenie jak największej ilości Bitcoina. Trzy powody, dla których niektórzy traderzy nadal wierzą we wzrosty ceny Bitcoina. Po pierwsze jest to pojawienie się kolejnego etapu modelu akumulacji Wyckoffa, jest to to, o czym mówiliśmy przed chwilą na wykresach. Po drugie, nieprzerwany proces zakupów przez długoterminowych hodlerów, wielokrotnie już to Wam mówiłem na kanale. I po trzecie, utworzenie pułapki na niedźwiedzie przy wypełnieniu znamion złotej proporcji, która zdaje się odzwierciedlać ruchy ceny obserwowane podczas poprzednich bullrunów. I powtórzmy raz jeszcze, model Wyckoffa wskazuje, że nadeszła wiosna. Jak widać w poniższym tweetie, spadek ceny bitcoina poniżej dwudziestu dziewięciu tysięcy dolarów i późniejszy powrót do wartości powyżej trzydziestu dwóch tysięcy powoduje, że niektórzy analitycy sugerują, że Spring Test obserwowany w fazie C wzrostu Wyckoffa został spełniony.
Może to wskazywać na fakt, że dno aktualnej korekcji zostało osiągnięte. Jeśli powyższe się potwierdzi, Bitcoin wejdzie w fazę D, w której ustanawia się nowy trend wzrostowy i otwierają się nowe możliwości zakupu wsparcia, które często są postrzegane jako okazje do zakupu w dołku. No i właśnie możliwe, że okolice dwudziestu ośmiu do dwudziestu dziewięciu tysięcy dolarów był to świetny moment na zrobienie zakupów przed kolejnymi wzrostami, a jeżeli jeszcze weźmiemy sobie, narzucimy na to formację podwójnego dna, może wskazywać na to, że przed nami kolejne tygodnie wzrostów. Hodlerzy Bitcoina nadal wierzą we wzrosty, zwiększyli swoją aktywność w maju, gdy cena wzrosła z trzydziestu do czterdziestu tysięcy dolarów, dokupowali Bitcoina i postrzegają obecny zakres cen jako dobry poziom do otwierania długich pozycji, gdy strach jest wysoki, a sentyment niski. Trzeci scenariusz, czyli tak zwana pułapka na niedźwiedzie, na którym skupiają się niektórzy analitycy, sugeruje, że obecne ruchy przypominają te z ostatniego cyklu, który obejmuje cofnięcie się do poziomu jeden przecinek sześćset osiemnaście Fibonacciego. Patrząc z tej perspektywy, rynek znajduje się obecnie w fazie świadomości z czterech psychologicznych etapów bańki. Po pojawieniu się pułapki na niedźwiedzie, Bitcoin wejdzie w fazę manii, w której szerokie relacje w mediach przyciągają uwagę nowych uczestników rynku, którzy następnie będą ścigać cenę do coraz wyższych poziomów w oparciu o złudzenie, że cena aktywa będzie rosła już zawsze. Zobaczmy jeszcze na inne dane on-chain, które wskazują, jak może wyglądać rynek Bitcoina za kilka tygodni, zanim przejdziemy do informacji ze świata kryptowalut. Jaka tajemnica kryje się za spadkami ceny Bitcoina? Na te oraz wiele innych inspirujących pytań odpowiedzi starał się udzielić analityk Will Clement. Według jego analizy ostatni spadek Bitcoina był powiązany z osobami, które kupiły Bitcoina krótkoterminowo i sprzedały go ze stratą, natomiast zostało to zrekompensowane falą zakupów przez hodlerów długoterminowych. Clement stwierdził, że Bitcoin wciąż znajduje się w środku hossy, ponieważ długoterminowi inwestorzy nadal skupują cyfrowe aktywa. Podczas wywiadu Clement podkreślił kilka wskaźników, aby uwiarygodnić tezę o silnym odwróceniu w zakresie ceny Bitcoina w nadchodzących tygodniach. I pierwszy z nich jest to Bitcoin Liquid Supply Ratio. Zobaczcie, mamy tutaj silną byczą dywergencję, mamy spadek ceny, natomiast silne ręce cały czas skupują Bitcoina. Kolejna bycza dywergencja S O P R, czyli tak zwany Spent Output Profit Ratio, mierzy, czy hodlerzy Bitcoina osiągają zysk. Oblicza się go dzieląc cenę, po której sprzedano, przez cenę, po której kupiono cyfrowe monety. Gdy S O P R znajduje się powyżej poziomu jeden, oznacza to, że właściciele Bitcoina są w proficie w momencie transakcji, w przeciwnym razie mają stratę. I ostatnio taka dywergencja, po której mieliśmy duże wzrosty, miała miejsce w styczniu. I tutaj mamy kolejne dane on-chain, które opublikowałem Wam na moim Twitterze, więc z tego miejsca zachęcam Was, abyście mnie śledzili na Twitterze, ponieważ tam dużo aktualnych informacji pojawia się każdego dnia. Zobaczcie, oscylator Stablecoin Supply Ratio, który osiągnął najniższy poziom w ostatnich tygodniach, wskazuje tendencję wzrostową. Widać, że kapitał powraca ze stablecoinów do Bitcoina. I zobaczcie kolejny tweet od Larka Davisa, jest to heatmap M dwusetki.
Zauważył on, że nigdy nie mieliśmy topu hossy bez czerwonych kropek, czyli w czasie hossy w dwa tysiące siedemnastym roku oraz w dwa tysiące trzynastym roku, a w obecnym cyklu nie widzieliśmy nawet pomarańczowej kropki. I tweet od Bitcoin Jacka, który uważa, że przed nami piąta fala, licząc od dołku, e, którą mieliśmy w czasie ostatniej bessy. Zobaczcie, mieliśmy pierwszą falę, następnie ta fala odpłynęła, okolice dwa tysiące dwudziestego roku, następnie mieliśmy trzecią falę, po której zanotowaliśmy nowe A T H w okolicach sześćdziesięciu pięciu tysięcy dolarów. Obecne spadki jest to czwarta fala, no i ta największa według Bitcoin Jack prawdopodobnie przed nami. I teraz na koniec kilka ciekawostek i faktów z rynku kryptowalut. Zobaczcie fajną statystykę. Bitcoin ma teraz mniej więcej taką samą liczbę użytkowników jak internet w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i rośnie w szybszym tempie. A warto przypomnieć, jakie wówczas były nastroje, jeżeli chodzi o internet, o media, o fachowców, tak? Zobaczcie artykuł z grudnia dwutysięcznego roku. Uważali oni, że jest to chwilowy boom, a i tak miliony zrezygnują z internetu, ponieważ jest on trudny w obsłudze, nie jest dla zwykłego Kowalskiego. Czyli coś takiego jak teraz kryptowaluty. I zobaczcie, kolejna ciekawostka, strona internetowa Amazona wyglądała w ten sposób, gdy internet miał taką samą liczbę użytkowników jak Bitcoin. Jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo wcześnie. I tutaj ciekawy tweet Simona Dixona dotyczący ostatnich złych informacji, które pojawiają się z Chin dotyczących kryptowalut. Zauważył on, że jeżeli inwestowalibyśmy we wszystko, co Chiny banują, bylibyśmy naprawdę bardzo, bardzo bogaci. Zobaczcie, między innymi Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, YouTube, Netflix i wiele, wiele innych firm. I jeżeli boicie się tego, że Chiny obecnie są na nie, jeżeli chodzi o kryptowaluty, niech ten tweet da Wam do myślenia. I teraz informacje dotyczące kryptowalut. Jeden z kandydatów na prezydenta miasta Nowy Jork, tego w Ameryce, stara się przyciągnąć swoich wyborców, powołując się na bitcoina. Chce on, aby miasto Nowy Jork, które jeszcze nie tak dawno starało się odciąć od rynku kryptowalut, stało się centrum bitcoina. Obiecuję Ci, że za rok zobaczysz inne miasto, powiedział Adams. Zamierzamy stać się centrum nauk przyrodniczych, centrum cyberbezpieczeństwa, centrum samojezdnych samochodów, dronów oraz centrum bitcoinów. I otwarcie mówi, że w tym zakresie chcą konkurować z Miami. Kolejna informacja, problemy Binance w Wielkiej Brytanii. Zgodnie z informacją opublikowaną przez F C A, giełda Binance nie może prowadzić regulowanej działalności na terenie Wielkiej Brytanii. Giełda Binance działa od połowy dwa tysiące siedemnastego roku, ale dopiero ostatnio jej działania zainteresowały europejskich regulatorów. Problemem okazały się cyfrowe tokeny akcji, które giełda wprowadziła w połowie kwietnia. Zgodnie z oficjalną wiadomością przygotowaną przez F C A, wszystkie podmioty z grupy Binance nie mają żadnych licencji ani innych zgód na prowadzenie regulowanej działalności w Wielkiej Brytanii. Jednocześnie F C A nie reguluje samych kryptowalut, ale związane z nimi instrumenty pochodne oraz te kryptowaluty, które można uznać za papiery wartościowe. Chodzi oczywiście o wspomniane tokeny akcji.
Także jeżeli macie konto na giełdzie Binance, a jesteście rezydentami Wielkiej Brytanii, no to nie możecie używać tej giełdy. Polecam Wam założyć sobie inną giełdę, przykładowo BitBabies. Jeżeli nie macie jeszcze konta na tej giełdzie, zostawię Wam link, abyście mogli w każdej chwili założyć tak, aby nie pożegnać się przez regulatora F C A z kryptowalutami. Ta sytuacja oczywiście może zakończyć się pozytywnie, natomiast warto mieć zawsze dwie, trzy giełdy, z których możemy skorzystać w razie właśnie, e, takich problemów. Uważam również, że Binance zażegna ten problem tak samo jak zrobili to, e, w U S A, czyli stworzyli oddzielną giełdę Binance tylko i wyłącznie dla rynku amerykańskiego. Prawdopodobnie zrobią coś podobnego na rynku Wielkiej Brytanii, po prostu uniemożliwią korzystanie z opcji kupowania akcji lub coś w tym stylu. Na pewno jakaś informacja niedługo się pojawi. W międzyczasie blockchain kropka com wprowadza usługę dla użytkowników, dzięki czemu przesyłanie kryptowalut stanie się prostsze i bezpieczniejsze, bo zamiast wpisywać skomplikowane ciągi znaków, będzie można podać łatwą do zapamiętywania nazwę wybraną przez użytkownika. Czyli przykładowo będziecie mogli przesłać kryptowalutę, e, na przykład swojemu znajomemu, podając nazwę, dajmy na to kryptopodróże, bez potrzeby podawania tych ciągów znaków, dużych, małych, e, liter, cyfr i tak dalej, i tak dalej. Jest to fajna opcja, która na pewno ułatwi wielu nowym osobom rozpoczęcie przygody z kryptowalutami. Kolejna informacja, zobaczcie, ponad osiemnaście milionów osób będzie miało możliwość zakupić bitcoina w swoich bankach w Ameryce. I jeżeli wierzyć tym informacjom, ma to się wydarzyć jeszcze w tym roku. I zobaczcie, z jednej strony mamy blokowanie kryptowalut przykładowo w Chinach, z drugiej zaś strony w Ameryce zwykły Kowalski obywatel będzie mógł kupić bitcoina w swoim banku. Kilka dni temu pojawiła się również smutna informacja. E, John McAfee, który przebywał w hiszpańskim więzieniu, nie żyje. Dla tych osób, które nie wiedzą, McAfee jest między innymi twórcą oprogramowania antywirusowego. I na koniec jeszcze jedna ciekawostka. Obudził się jako najbogatszy człowiek świata. Chciałbyś tak? Pewien trader kryptowalut zainwestował dwadzieścia dolarów w Rocket Bunny. Niedługo potem zobaczył na swoim koncie Coinbase fortunę o wartości jednego biliona dolarów. Budzę się, jest około dziewiątej i zawsze sprawdzam telefon, aby zobaczyć, jak radzi sobie moje krypto. Biorę telefon w dłoń, po czym stwierdzam, nie, ja nadal śpię. Spoglądam na ekran jeszcze raz i czuję w tym momencie dosłownie spadam z łóżka. Williamson spróbował zlecić wypłatę, nie był jednak w stanie tego zrobić. Nie udało mu się również przekierować tokenów na adres innego portfela. Nieco później giełda potwierdziła, że ogromne saldo tradera było wynikiem usterki, która niebawem zostanie naprawiona. What a shame. To nie pierwszy raz, kiedy Coinbase miała tego typu usterkę w swoim systemie. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku pewien analityk wskazał na ogromny błąd w aplikacji Coinbase Pro, pokazując, że ktoś kupił czterdzieści dwa tysiące bitcoinów o wartości trzystu sześciu milionów dolarów za jedyne osiemnaście centów. W całej tej sytuacji Williamson zachował jednak pozytywne nastawienie i dobry humor. Zażartował w jednym z maili: dajcie mi znać, co się dzieje, ponieważ mam na oku firmę gotową, by zbudować mi jacht w kształcie pingwina. Także jak widzicie, na tym rynku można dostać również zawału, myśląc, że jest się multimilionerem, miliarderem, natomiast był to jedynie błąd.
Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się z niego czegoś nowego, czegoś ciekawego. Dziękuję Wam wszystkim za łapki w górę, za subskrypcje, za komentarze, bo dzięki temu mój kanał może rozwijać się jeszcze szybciej. Na koniec puszczę Wam jeszcze reklamę portalu, na którym możemy rezerwować hotele, loty, wycieczki dużo taniej niż na booking kropka com. Zobaczcie sobie, bo naprawdę warto, a można jeszcze odebrać dziesięć dolarów za rejestrację na tym właśnie portalu. A ja widzę się z Wami już w kolejnym nagraniu na moim kanale. Trzymajcie się, hej! Jeżeli planujecie wakacje w tym roku, zachęcam Was do wypróbowania skorzystania z platformy travala kropka com kropka p l. Jest to platforma podobna do booking kropka com, natomiast jest dużo tańsza. Możemy zarezerwować tutaj hotele, loty czy też wakacje nawet o czterdzieści procent taniej, a jeżeli skorzystacie z linku, który znajduje się pod tym nagraniem, możecie dostać na start dziesięć dolarów. I co jest godne uwagi, na tej platformie możemy opłacić naszą rezerwację również kryptowalutami.